Halo, halo, dzień dobry wieczór wszystkim. Jak się tutaj daszowało? Już wiem, gdzie mam iść. Przede wszystkim, dzień dobry wieczór. Tylko że jak szedłem tutaj, to mnie zaatakowało coś, nie wiem co. Guardians. Bo muszę iść... Ja mogę to jakoś ominąć? Chyba nie. Chyba muszę... Jezus, ile ich tutaj jest? Ja sobie z nimi nie poradzę. Ludzie. Proszę ja was. Aktywowałem. Jak mi walnął! Ja się palę! Ja się palę! Jak? Czekajcie. Pause menu, change move. Tu nie mogę jakoś ten? Nie, ja stąd uciekam. Ja spierdzielam. Dobra. Tu jest kolejny. Ja się muszę tutaj dostać. Biegnij. Okej. Okay. To jest shrine, do którego muszę się dostać, z tego co wyczytałem. Skip. Tutaj dostaniemy runę bombową, z tego co kojarzę. Z tego co wyczytałem. I później musimy iść do innego miejsca. Do Temple of Light. Dobra. Dobra, dawaj, nalej mi na ten. Ech. Powiem wam tak. Wystarczyło nie być idiotą, wiecie? Muszę być w 5 różnych shrine'ach. Okej. Remote bomb.
No dobra, tutaj. Remote bomb. Tutaj. Throw. Detonate. L. Nie tak. Buchu. Halo, dzień dobry. Bum. To jest skrzyneczka. Nie wiedziałem o niej. Zobaczyłem po prostu. W tego typu grach uwielbiają właśnie twórcy chować różne rzeczy. Bum. Z tego co wyczytałem, miałem tutaj być jako... Czekaj, tu. Tego nie było. Tego nie widzieliście. Tego naprawdę nie widzieliście. Dobra. No to już widzieli. Tutaj ta skrzynka jeszcze raz. Otwarta już, dobra. No, jestem ciekawy, czy teraz mi nam się uda. Tak, udało nam się. Hu, du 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 du. Aż tu co się dzieje się? Tutaj chyba muszę dać... A, tutaj. A chyba muszę jeszcze jedno dać, żeby tam się dostać. No nie tak. Tu.
No. A co z tą kulką? Czekajcie, a jak nie tak? Odejdź. Czekajcie. A to co to jest? Remote bomb. Staza. Nie. Magnetyzm. Aha, to jest chyba to, że pokazało, jak mam to przejść. Chyba tak. Mam takie wrażenie. Dobra, tu, tu, tu. Dobra, egzamin. Dobra, przemijamy, bo to już widzieliśmy miliony razy. Spirit Orb. Czwarty Spirit Orb. I teraz musimy iść do Temple of Light, chyba to się tak nazywało. Lab Life, Light, Life, Time, cokolwiek. Słyszę tego starca. O, dawaj glider. But first, let me take a selfie. Imagine an X. Tak, wiem, gdzie mam iść. Isolated Plateau. Bo teraz tak, on powiedział nam, żebyśmy wyobrazili sobie Xa w miejscu, jak pójdziemy tak. Jeden shrine, drugi shrine, trzeci shrine i one się będą w tym miejscu spotykać. Nie to. To. Więc teraz idziemy tam. Ojej, ja panów nie lubię, ja panów nie chcę.
Ja do panów nie chcę, <laughs> naprawdę. Tu. W ogóle ciekawostka. Tutaj można naprawić most. Żeby się dostać do tego shrine'a. A tu jeszcze skrzynki nie znalazłem. Chyba. Chyba to jest skrzynka. No nie, tutaj znalazłem skrzynkę tam przecież. A, dobra. To jest tu. Tu są jakieś te gnole, czy jak to się to zwie. Dawaj mięcho. Dawać mięso. Tak, mięso. Mięcho jest dobre. Pamiętajcie. Uhu. Też, tak wiem. Juhu, juhu. A tutaj nawet chyba byliśmy z segmentem na początku gry. Jakoś się tutaj dostaliśmy. Ale on chce The Temple of Time. O, The Temple of Time. Nie life, nie light, tylko time. Gdzie muszę się z tym dziadem spotkać? Tutaj coś jest. Tutaj coś jest. I tutaj chyba dostajemy wzmocnienie życia i energii. Oj, dobrze kojarzę. Pray. To chyba ta bogini Hyrule cała. Climate 4. Aha, możemy albo to, albo to. Szczerze? Heart containery. Zawsze. <laughs> Zawsze heart container. Jej, dostałem serduszko, ona mnie kocha. Heart container. W końcu. Czwarty. O, dziad biegnie. Leci.
Jak chcesz się tam dostał? Ja też tak chcę. Get up quickly. Chyba cię coś bździ, stary dziadu. A, dobra. Przejdziemy tutaj tędy szybko. Jak ma się tam dostać? To jest bardzo dobre pytanie, wiecie? Jak ja się tam do diabła mam dostać? Chyba muszę się wspiąć. Choć ja dam radę się tu wspiąć? Nie. Nie dam rady się tu wspiąć. Jak ja się tam mam dostać? Dobra. Nie było pytania. Nie było pytania, już wiem, jak się to mam dostać. Dobra, teraz gdzie jest dziad? Tutaj chyba jest dziad. Tu jest dziad. O, cutscenka.
<laughs> Well done there, young one. Now then, the time has come to show you who I truly am. I was King Rhoam Bosphoramus Hyrule.
Nie wiem, kim on jest.
I was the last leader of Hyrule, a kingdom which no longer exists.
Okej, był królem. To jest ciekawe. King Rhoam.
The Great Calamity was merciless. It devastated everything in its path, lo, a century ago. It was then that my life was taken away from me.
Nadal gram na Joy-Conach.
And since that time, here I have remained in spirit form. I did not think it wise to overwhelm you while your memory was still fragile. So rather than that, I thought it best to assume a temporary form. Forgive me. I think you are now ready. Ready to hear what happened 100 years ago.
A przypadkiem Link nie był zamrożony przez 100 lat?
To know Calamity Ganon's true form, one must know the story from an age long past. The Demon King was born into this kingdom, but his transformation into malice created the horror you see now.
Stories of Ganon were passed from generation to generation in the form of legends and fairy tales. But there was also prophecy. The signs of a resurrection of Calamity Ganon are clear, and the power to oppose it lies dormant beneath the ground.
Okej.
We decided to heed the prophecy and began excavating large areas of land. It wasn't long before we discovered several ancient relics made by the hands of our distant ancestors. These relics, the divine beasts, were giant machines piloted by warriors. We also found the Guardians, an army of mechanical soldiers who fought autonomously.
O, to są ci.
This coincided with ancient legends, oft repeated throughout our land.
To są ci strażnicy celi. To mnie zaatakowało wtedy przy tym shrine.
We also learned of a princess with a sacred power, and her appointed knight, chosen by the sword that seals the darkness. It was they who sealed Ganon away using the power of these ancient relics. 100 years ago, there was a princess set to inherit a sacred power and a skilled knight at her side. It was clear that we must follow our ancestors' path.
Linka.
We selected four skilled individuals from across Hyrule and tasked them with the duty of piloting the divine beasts. With the princess as their commander, we dubbed these pilots Champions, a name that would solidify their unique bond.
Czy ten tutaj pośrodku to nie jest Link?
The princess, her appointed knight, and the rest of the champions were on the brink of sealing away Ganon.
Mi się wydaje, że to jest Link. Ale mogę się mylić.
But nay. Ganon was cunning, and he responded with a plan beyond our imagining.
Ojoj, pan wielki się odezwał. Okej, to już wiemy, dlaczego one nas atakują, te wielkie maszyny.
He appeared from deep below Hyrule Castle, seized control of the Guardians and the divine beasts, and turned them against us. The champions lost their lives, those residing in the castle as well. The appointed knight, gravely wounded, collapsed while defending the princess.
Okej. Czyli tak w skrócie, bo...
And thus, the kingdom of Hyrule was devastated absolutely by Calamity Ganon. However, the princess survived to face Ganon alone.
Zelda. Zelda. To jest Zelda.
Link, you are our final Help. The fate of Hyrule rests with you.
Zelda nas wezwała.
That princess was my own daughter, my dear Zelda. And the courageous knight who protected her right up to the very end. That knight was none other than you, Link. You fought valiantly when your fate took an unfortunate turn. And then, you were taken to the Shrine of Resurrection. Here you now stand, revitalized 100 years later. The words of guidance you have been hearing since your awakening are from Princess Zelda herself. Even now, as she works to restrain Ganon from within Hyrule Castle, she calls out for your help. However, my daughter's power will soon be exhausted. Once that happens, Ganon will freely regenerate himself, and nothing will stop him from consuming our land. Considering that I could not save my own kingdom, I have no right to ask this of you, Link. But I am powerless here. You must save her, my daughter, and do whatever it takes to annihilate Ganon. Somehow, Ganon has maintained control over all four divine beasts, as well as those guardians swarming around Hyrule Castle. I believe it would be quite reckless for you to head directly to the castle at this point. I suggest that you make your way east out to one of the villages in the wilderness. Follow the road out to Kakariko Village. There you will find the Elder Impa. She will tell you more about the path that lies ahead. Consult the map on your Sheikah slate for the precise location of Kakariko Village. Make your way past the twin summits of the dueling peaks. From there, follow the road as it proceeds north.
Okej, czyli tak w skrócie, było jakaś tam... Dawaj, dawaj mi lotnię. W końcu. Czyli tak w skrócie, była jakaś wojna. Ten Calamity Ganon, czy jak mu tam. Czemu nie ma dźwięku? Oczywiście, Link musiał ten Hyrule uwolnić. Destroy Ganon. Dobra, co tutaj mamy? Soldier Bow.
Dobra. Seek out of Impa. No to zaczniemy robić. Czy ja mogę jakoś tutaj ten paraglider Quest Canon X ponoć, tak? Okej, dobra. Czyli to jest tu. I w końcu będziemy mogli się dostać do tego ostatniego tego dziadostwa. O, jabłka. Jabłka zawsze w porządku. Jabłka zawsze się przydadzą. Glutki jakieś. Okej. Czuczubely. Dobra, pytanie teraz za 100 punktów. Gdzie ja mam iść? Tego pina usunę. Delete pin. Wiecie co? Ja myślę, że to byłoby chyba na dzisiaj na tyle, bo ja mam troszkę już dość. Save. Więc jeżeli podobał mi się odcinek, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję, jak się pokazało. I zapraszam na naszego Discorda. Link znajdziecie w opisie. Dobrze, że linka, nie Zeldę. Chociaż może Zeldę, kto wie. Dobra, trzymajcie się gorąco i w kolejnym odcinku Zelda Breath of the Wild.